It's Ladybug, jumping about. My power is on when things go wrong. It's Ladybug, the lucky charm.
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. A w tym odcinku pokażę Wam takie pudełeczko z mini pet shopem i z jakimiś tam dodatkami, więc zaraz Wam pokażę. A więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Ok, a więc tak wygląda to pudełeczko właśnie. Z taką fioletową rączką. Tutaj jest z serii trzeciej i tutaj pokazuję, co może być. Że jeden to jest taki jakby wisiorek, który musi być przyczepiany z tą rączką. Pet shop i domek. Coś takiego typu jak te pierścionki. Więc tak właśnie wygląda. Pod spodem są jakieś informacje różne. Coś tutaj są jakieś do góry informacje w różnych językach, ale nie wiem, czy jest tutaj język polski, chyba nie ma. Nie, nie ma po polsku. Więc tak wygląda pudełeczko i za chwilę otworzę właśnie to pudełeczko. A jeszcze zapomniałam wam z góry pokazać, więc tak wygląda z góry i więc właśnie tutaj jest taki zestawik, co może się znajdywać. Jeszcze coś tutaj piszę w różnych językach, a że elementy mogą się różnić. No to wiadomo, że mogą się różnić te elementy. Więc no dobra, nie przedłużam i zaczynam otwierać to pudełeczko.
Kiedyś oglądałam jeden shopping u jednej youtuberki, jak nagrywa właśnie to pudełeczko i chyba najpierw odtąd się zaczyna otwierać. Ale perfekcyjnie otwieram, naprawdę. A to chyba tyle. I teraz do góry.
2,000 years later.
Ok, więc udało mi się jakoś otworzyć. W środku jest kartka, że pewnie nie jest to dla dzieci poniżej trzeciego czy tam czwartego roku życia, więc to do mnie nie dotyczy.
I tutaj jest, jak już mówiłam, do tego jest to kółeczko, czy tam kwadracik z łapką potrzebny, więc ja to wyciągnę poza nagraniem. Okej, więc udało mi się wyciągnąć to kółeczko z tą łapką, jeżeli mogę tak nazwać, więc odłożę na bok i zajmiemy się tymi saszetkami. Może najpierw zaczniemy z fioletową. Ok, więc w fioletowej saszetce jest kluczyk z gwiazdką. Tak?
Ta gwiazdka to mi się kojarzy z kucykami My Little Pony. Nie wiem właśnie dlaczego. No bo ta gwiazda to mi się kojarzy z takim kucykiem Twilight Sparkle. Jeżeli ktoś nie kojarzy kucyka, to obok będzie zdjęcie. Więc tak wygląda i tu ma taki żółty haczyk i pewnie tutaj do góry się zahacza.
O, mniej więcej w taki sposób. I tak właśnie przedstawia się kluczyk. Ok, więc teraz możemy się zajmować tą różową saszetką i zobaczymy, co to będzie za domek i za pet shop, bo już kojarzę ten zestawik i w ogóle nawet mi się przypomniało, że w środku może być pet shop w takiej zamkniętej klatce i się otwiera właśnie takim kluczykiem. Więc zaraz wyciągnę tą zawartość z tej różowej saszetki. Ok, a więc w tej różowej saszetce był taki przeuroczy taki domeczek w kształcie gwiazdki. No po prostu przecudowny jest ten domek, bardzo ładnie wygląda. I te piękne kolorki bardzo mi się podobają. Oczywiście ten sam żółty haczyk, co ma kluczyk. I taki przesłociutki pet shop, który tak właśnie wygląda. I posiada dziureczkę i on tak główką nie rusza. I zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tym domkiem, z tym kluczykiem i tym podobne.
Z haczykiem się robi tak samo jak z kluczykiem, że się wkłada haczyk do tego serduszka. O, w taki sposób. I tutaj się wkłada kluczyk do tej dziurki. O, mniej więcej taki sposób. I tutaj jest taki <laughs> cyncelek, co się wkłada tam pet shopa, bo ma właśnie dziureczkę. Muszę jakoś trafić.
O, trafiłam. Następnie zamyka się tego pet shopa, o. I się go... Oj. Chyba jak będzie przyczaśnięty, to się nie otworzy. Nie, nie otworzy się, jak się zamknie, tylko kluczykiem trzeba. I tam właśnie w środku siedzi pet shop. I tu od tyłu też można zobaczyć. Tak można zobaczyć od tyłu pet shopa. Włączę lampkę i zobaczy się lepiej, jak tam od środka wygląda.
O, widzicie? Tam w środku siedzi ten uroczy pet shop. I tutaj jest jego tył. I tak właśnie wygląda pet shop, gdzie tam siedzi w tej gwiazdce. I tak właśnie wygląda taki jakby zestawik.
Tutaj jeszcze była dołączona ulotka z innymi pet shopami z jednej strony. Ale te pet shopy są naprawdę przesłodziutkie, mają bardzo fajne domki różne i nie tylko. No i właśnie tutaj jest ta gwiazdka, którą mam, tylko że fioletową. Bardzo ładnie wyglądają. Ten piesek jest przesłodziutki, ten fioletowy. A tak wygląda z drugiej strony. O, i tutaj jest właśnie ten pet shop, którego mam i ma numerek 3-B8. Czyli że pewnie trzecia sera. Sera, Jezus Maria, jakiego sera? Trzecia seria i ma numerek B8. Naprawdę, to są przesłodziutkie pet shopy. Albo tutaj jest przesłodziutki niebieski piesek, albo ten kotek. Trochę ostro się nie chce złapać. No i ten ptaszek jest przesłodziutki z tym serduszkiem. Naprawdę przeurocze są te pet shopy. Więc tak właśnie przedstawia się ulotka z jednej strony i z drugiej strony. Wiem, że jest ze mnie kapcio, ale to właśnie, bo to kółeczko jest potrzebne, żeby tutaj zahaczyć do haczyka z kluczykiem. No i tak to właśnie wygląda. I nawet to jest naprawdę pomysłowe. Podoba mi się ten pomysł. Więc to tak wygląda kluczyk z takim kółeczkiem kwadratowym.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie, subskrybujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. A więc to pa, do następnego odcinka.
It's midnight and we're fighting.